Witajcie, kochani! Zapraszam was na czwarty odcinek 12 najlepszych dowcipów o wędkarzach w programie Humor według Sebka. Zaczynamy! Drogą idzie wnerwiony wędkarz. Nic dzisiaj nie złapał, bo myśliwi cały dzień mieli polowanie. W pewnym momencie spadła przed nim kaczka. Mówi sam do siebie. Dobrze, wezmę chociaż ją. Ale zaraz pojawił się też myśliwy i mówi: Oddaj kaczkę. Nie oddam. Oddaj kaczkę. I tak się kłócili kilkanaście minut. Po tym czasie wędkarz mówi: Słuchaj, zrobimy tak. Ten, kto kogo mocniej kopnie w jaja, ten zabiera kaczkę. No dobrze, odpowiedział myśliwy. Po czym wędkarz rozpędził się i z całej siły kopnął myśliwego w jaja. Myśliwy upadł, wstaje po 15 minutach i mówi: Dobra, wędkarz, teraz kopnę ciebie. A wędkarz odpowiada: A w cholerę z tą twoją kaczką! Bierz ją sobie i spadaj! Pewna kobieta złowiła złotą rybkę i rybka mówi do niej: Puść mnie, kochaniutka, puść mnie, a spełnię twoje życzenie. I kobieta rzecze: Ja bardzo bym chciała, aby mąż mnie bardzo kochał, abym była dla niego najważniejsza, aby mnie ciągle dotykał i wszędzie ze sobą zabierał. I rybka zamieniła ją w smartfona. Zebranie koła wędkarskiego, głos zabiera prezes. Panowie, 2 lata temu na rozpoczęcie sezonu zabraliśmy ze sobą 10 litrów wódki, to ukradli nam wędki. Rok temu zabraliśmy ze sobą 20 litrów wódki, to ukradli nam autokar. Jaką macie propozycję na ten rok? Odzywa się głos z sali. Panowie, w tym roku zabierzmy ze sobą 40 litrów wódki, nie bierzmy wędek i nie wysiadajmy z autokaru. Wędkarz złowił złotą rybkę, a rybka mówi do niego: Puść mnie, kochaniutki, puść mnie, a spełnię twoje 3 życzenia. Po czym wędkarz odpowiada: Słuchaj, tak właściwie to ja nic nie potrzebuję. Mam piękny dom, piękny samochód, piękną żonę, świetną pracę i dobrze zarabiam. No to chociaż jedno życzenie, żeby nie było, że nie spełniam. No dobrze, to chciałbym mieć zawsze orgazm jednocześnie z moją żoną. Rybka uderzyła ogonem o taflę wody i zniknęła. Kiedy wędkarz wracał do domu, szczytował 3 razy.
Idzie facet łowić ryby pod lodem. Bierze świder, zaczyna wiercić, podchodzi do niego jakiś gościu w garniturze i mówi: Panie, tu nie ma ryb. Dziękuję, odpowiedział wędkarz i przeszedł kilka metrów dalej i wierci ponownie. Znowu ten sam facet podchodzi do niego i mówi: Proszę pana, mówiłem już, tu nie ma ryb. A kim jesteś, człowieku, że mi mówisz, co mam robić? Dyrektorem tego lodowiska. Przy stawie siedzi Polak, Rusek i Niemiec i łowią ryby. W pewnym momencie Polak złowił złotą rybkę, a rybka mówi: Puśćcie mnie panowie, puśćcie mnie panowie, a spełnię po jednym życzeniu dla każdego. Pierwszy odzywa się Rusek i mówi: Ja chciałbym wrócić do Rosji. I Rusek zniknął. Dalej do głosu doszedł Niemiec i mówi: A ja chciałbym wrócić do Niemiec. I Niemiec zniknął. A Polak siedzi taki osamotniony i mówi: A ja chciałbym, aby moi koledzy z powrotem tu byli. Wędkarz jest na rybach, przekłada wędkę z ręki do ręki, przeklina pod nosem i mówi: Dobrze, że to wędkarstwo uspokaja, bo już dawno bym to rzucił. Mąż wraca z wędkowania i mówi do żony: Słuchaj, Jola, jakich ja mam debilnych kolegów. Dlaczego? Zapytała żona. Słuchaj, bo jak wyjeżdżaliśmy na ryby, to się umówiliśmy, że kto pierwszy złapie rybę, ten stawia gorzały, a kto drugi, ten zakąskę. I wyobraź sobie, z lewej strony siedzi Mariusz, ma branie, a nawet nie próbuje ryby wyciągnąć z wody. Za kilka chwil z prawej strony Wojtek również ma branie, aż mu wędkę wciąga do wody, a on również nie próbuje wyciągnąć ryby. A ty co? Miałeś branie? Coś ty! Nawet przynęty nie zakładałem na haczyk. Łowiącemu ryby strażnik sprawdza kartę wędkarską i mówi: Proszę pana, ta karta jest nieważna. Jak pan może łowić ryby na zeszłoroczną kartę wędkarską? A wędkarz spokojnie odpowiada: Wszystko się zgadza, bo ja łowię tylko te ryby, których nie złowiłem w zeszłym roku.
Dwóch wariatów wybrało się łódką na ryby. Po powrocie jeden mówi do drugiego: Stary, czy zaznaczyłeś to miejsce, w którym ryby nam dobrze brały? Ależ oczywiście! Zaznaczyłem krzyżykiem na burcie łodzi. Ty idioto! Trzeba było zaznaczyć jakoś inaczej. A co będzie, jak jutro weźmiemy inną łódź? Jeden kolega mówi do drugiego: Stary, ty wiesz, po czym poznać wiek ryby? Nie. Po oczach. Czym dalej od ogona, tym starsza. Dwóch wędkarzy są na rybach. Jeden nie ma w ogóle brania, a drugi co chwilę wyciąga dorodną sztukę. Ale co z tego, jak ponownie wrzuca ją do wody? I powtarza się to kilka razy. Ten, co nie ma brania, mówi do niego: Stary, dlaczego za każdym razem, kiedy wyciągniesz dorodną rybę, to z powrotem wrzucasz ją do wody? A na co mi taka duża ryba, jak ja w domu mam same małe patelnie? Dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia. Do usłyszenia.